Dzień dobry. Patrzymy aktualnie na las iglasty, którego drzewem lasotwórczym tak zwanym, czyli dominującym jest sosna. Oczywiście widzimy tutaj jakieś mniejsze brzózki chociażby, tak? Ale są to raczej samosiejki lub leśnicy przy dukcie leśnym posadzili właśnie taką aleję brzus. Natomiast w głębi lasu od duktu widzimy zdecydowanie dominację sosny. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taki słupek, który możemy czasami spotkać w lesie, a wygląda on, moi kochani, tak. I oczywiście marzy mi się, że jak zobaczycie taki słupek w lesie, to będziecie wiedzieć, co on oznacza. On oczywiście oznacza rok, ale czego to jest rok? Moi drodzy, posadzenia właśnie tego lasu. Czyli te drzewa, na które patrzymy teraz, zostały posadzone na przełomie, a tak naprawdę w dwóch rokach. Był to rok 1991 i rok 1992. Moi kochani, sosnę zazwyczaj sadzimy albo późną jesienią, albo wczesną wiosną. Ogólnie drzewa zazwyczaj sadzi się albo jeszcze jak nie ma okresu wegetacyjnego, tak, albo jak ten okres wegetacyjny się kończy lub zaczyna, czyli najlepszy sezon tak na sadzenie chociażby sosny jest właśnie marzec, kwiecień, jak ten okres wegetacyjny dopiero się zaczyna, lub ewentualnie także październik, tak, listopad, kiedy ten okres wegetacyjny się kończy, ale żeby to drzewo miało czas jakby na zakorzenienie się w glebie do pierwszych przymrozków. Więc moi kochani, jeśli zobaczymy taki słupek w lesie z takim napisem, no to wiemy, że on oznacza po prostu datę posadzenia tego lasu. Ten las jest starszy ode mnie, moi kochani, o 9-8 lat. A zobaczcie, wcale nie jest taki wysoki i wcale nie są takie grube pnie tych sosen. Wręcz bym powiedział, że jeszcze daleko do drągowiny. Jest to po prostu tyczkowina. Oczywiście SO oznacza gatunek sosny. Dziękuję i zapraszam na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.